Lubię późną porą jechać MPK w Rzeszowie, dobry beat, słuchawki, czarny kaptur na głowie, w mojej torbie treningowej dowód na to, że coś robię. A jedyne co tracę to zbędne kalorie. Nie mów nigdy, że nie mogę, wtedy tym bardziej to zrobię. Zgarnę to, co mam do wzięcia i siebie pozdrowię.
I siebie pozdrowię. Nie mów nigdy, że nie mogę.
Kiedy rano patrzę w lustro, widzę zmarnowane szanse, ale też typa z ambicją, który wierzy, że da się. Nie chcę rozpamiętywać i myśleć, co mogłem mieć, no bo jestem tu i teraz i to jedynie ma sens. Uważaj, co bierzesz, ja ćpam sport namiętnie, do tego romans z muzyką, ale to chyba nie grzech i tak w kółko, tak się żyje. Chcesz to zaprzecz, wiesz, to znowu o tym nawinę, wywołuje lawinę myśli, niech ziści się sen o sukcesach. Teraz, teraz. Pakuj swój plecak, nie stój w miejscu, to niezdrowe. Przykładem do walki są ludzie z nowotworem, nie chcę sobie pluć w brodę, że nie zrobiłem, a mogłem. Zawsze warto próbować, niech to będzie naszym mottem.
Niech to będzie naszym mottem. Lubię późną porą jechać MPK w Rzeszowie, dobry beat, słuchawki, czarny kaptur na głowie, w mojej torbie treningowej dowód na to, że coś robię. A jedyne co tracę to zbędne kalorie. Nie mów nigdy, że nie mogę, wtedy tym bardziej to zrobię. Zgarnę to, co mam do wzięcia i siebie pozdrowię.
Czarny kaptur na głowie, tym bardziej to zrobię.
Tym bardziej to zrobię.
Lubię późną porą jechać MPK w Rzeszowie, dobry beat, słuchawki, czarny kaptur na głowie, w mojej torbie treningowej dowód na to, że coś robię. A jedyne co tracę to zbędne kalorie. Nie mów nigdy, że nie mogę, wtedy tym bardziej to zrobię. Zgarnę to, co mam do wzięcia i siebie pozdrowię.
Ja siebie pozdrowię.
Rap i sport, dwie pasje, które tak kocham, pielęgnuję naszą miłość, nawet kiedy strzelą focha, widzę błysk w oczach swoich w lustrze na treningu. To samo ma miejsce, gdy siadam do masteringu. Jeszcze raczkuję w tym, no bo dopiero się uczę, ale trening czyni mistrza, także i w tej sztuce. Jak moje dziary to coś więcej niż tuż pod skórą, jak flary, gdy jest ciemno, to drogę wskazują. Mnie nie interesują zdania zawistnych osób, ja mam na to sposób, słucham tylko serca głosu. Tak działam w ten sposób już parę ładnych lat, sport to całe moje życie, a muzyka to mój świat. A jak coś się spieprzy, to zgadnij co zrobię, spakuję torbę na trening i słuchawki założę.
Zgadnij, co zrobię. Słuchawki założę.
Lubię późną porą jechać MPK w Rzeszowie, dobry beat, słuchawki, czarny kaptur na głowie, w mojej torbie treningowej dowód na to, że coś robię. A jedyne co tracę to zbędne kalorie. Nie mów nigdy, że nie mogę, wtedy tym bardziej to zrobię. Zgarnę to, co mam do wzięcia i siebie pozdrowię.
I tak w kółko, tak się żyje. Chcesz to zaprzecz, wiesz, to znowu o tym nawinę.
Czyli poprzeczki są dobre. Ale wraca armata. Do treningu strzału najlepszy. Ale nie przejmuj, musisz. Daj mi strzelić. Serio. Daj mi prawego, daj mi prawego.